Story time o tym, jak yy, w sumie zobaczyłam ducha. Tylko yy, ja ogólnie, w sensie w oknie. Ja ogólnie nie pamiętam tego, bo miałam może zroczek, ale ciocia mi to opowiadała i no, o, yy, opowiem wam dzisiaj albo jedną, albo dwie historie i na obie są wytłumaczenia jakby i wam je po prostu powiem na końcu. Dobra, y, to to było tak, że y, tam naprzeciwko mojej cioci mieszkała jakaś pani, która y, no po prostu no, była i umarła tam, nie wiem, jakby dzień od tego, jak zobaczyłam tego ducha, czy tam, nie wiem, ileś tam y, temu, nie? Y, no i mm, y, ja z moją ciocią, jakby moja ciocia mnie miała na rękach i y, stałyśmy po prostu tak przez płot patrzyłam. I y, ja nagle tak patrzę i mówię baba. No i ogólnie tam nikogo nie powinno być, nie? Y, no i moja ciocia, no wiecie, trochę się zdziwiła, no ale wiecie, mo- mogło to być jakby też tak, że po prostu, no, ja pamiętałam, że tam ona mieszkała i no, powiedziałam, że tam mieszka, nie? No ale nie wiadomo. No i właśnie to jest wytłumaczenie, że po prostu mogłam, no, myśleć, że ona tam jakby mieszka nadal. Yy, dobra. No wtedy bym miała może zroczek, no więc nie wiadomo, no nie dowiemy się. A druga, no to już moja ciocia jakby, yy, no to jest jak moja ciocia jakby nie zobaczyła ducha. No więc, yy, ale to już jest druga historia. Yy, no i ona jest trochę straszniejsza. I to jest, yy, no, jakby dawno temu jeszcze było, no. No i moja ciocia mieszkała y, z moim wujem i z jakby z mojej cioci mamą. I y, oni tam, no tam była trochę przed północą i oni tam usłyszeli dzwonek. Y, I jeden był y, tam pięć przed północą, drugi o północy i trzeci po północy. I moja ciocia chyba za drugim wstała, tak wstała, bo myślała, że po prostu nikt nie idzie otworzyć i jakby ten i po prostu przyszła i ona przyszła, a tam babcia i wuja i jej pokazują, że ma być cicho. No i ona patrzy, a tam nikogo nie ma i wuja tam zobaczył na drabinie, że, znaczy gdzieś tam na krzesło, nie wiem, no coś tam wesz, wszedł, nie? I patrzył, czy tam nikogo nie ma. No i tam pięć po północy znowu był ten dzwonek i moja ciocia zobaczyła, że tam serio nikogo nie było. No a najlepsze jest to, że jakieś dwa tygodnie przed tym y, umarł cioci sąsiad. I właśnie, no, były te dzwonki, a nikogo tam nie było. Y, no więc nie wiadomo, kto to był.
Ale no tego też jest wytłumaczenie, że po prostu była awaria dzwonków, chociaż awaria dzwonka, bo moja ciocia ma stary dzwonek, no ale no nie wiadomo. Yy, no więc no nie wiadomo, jaka jest prawda, ale tam jakby tak było, że ja wtedy widziałam tego ducha, moja ciocia wtedy nie widziała nikogo, a były te trzy dzwonki, to yy, po prostu jest dziwne to, że jakby to byli chyba sąsiedzi jakby z naprzeciwka mojej cioci. I obaj, i z obiem, z obojga były te właśnie dziwne historie. Więc no nie wiadomo, jak, jak było naprawdę, no ale no nie wiem. I jak chcecie, to możecie mi przesyłać wasze historie, a ja je mogę po prostu opowiedzieć. Yy, no. No więc możecie zostawić łapkę w górę i subskrypcję, jak wam się podobało. I pa!